Strona samorządowa od samego początku, czyli od już kilku dobrych lat, definiuje dwie podstawowe zasady, dwie oczekiwania w stosunku do tego, jak miałby wyglądać system rozszerzonej odpowiedzialności producenckiej. Mówimy o sprawiedliwości w kontekście sprawiedliwości ekologicznej oraz sprawiedliwości społecznej. Ekologicznie mówimy o tym, że oczekujemy, że zostaną wdrożone rozwiązania, które spowodują, że będziemy w końcu mieli do czynienia z odpadami, które się nadają w stu procentach do recyklingu, ale do recyklingu na skalę przemysłową. Z drugiej strony, strona społeczna, mówimy o tym, że system roz-, rozszerzonej odpowiedzialności producenckiej ma w końcu spowodować, że to nie mieszkaniec będzie w stu procentach ponosił ut-, utrzymanie całego systemu, czyli mówimy o realnej partycypacji w utrzymaniu systemu, e, gminnego przez wprowadzających, czyli zgodnie z zasadą zanieczyszczający płaci.
Jeśli chodzi o oczekiwania branży, no to oczekiwania są takie, iż zaproponowany model R O P będzie promował recycling, czyli będzie motywował do inwestycji przede wszystkim w te elementy, które są niezbędne, czyli będzie promował do inwestycji w sortownię oraz będzie rozwijał model biznesowy recyklerów, bo bez recyklerów i bez sortowni nie uzyskamy planowanych efektów.
Bardzo się cieszę, że to spotkanie miało dzisiaj miejsce w P A P. Rozmawialiśmy o rozszerzonej odpowiedzialności producenckiej i o kaucji. Takie spotkania są potrzebne, ważne, ponieważ tak naprawdę one polegają na tym, że jest wymiana doświadczeń różnych izb, różnych organizacji, a w moim odczuciu najważniejszy był tutaj głos samorządu, głos mieszkańców. Także mam nadzieję, że ta dzisiejsza debata będzie słyszana powszechnie, będzie słyszana w mediach społecznościowych, w mediach, ale również w ministerstwie, ponieważ padło tutaj kilka ważnych informacji, nad którymi warto się pochylić.